Cześć i czołem! Dzisiaj nowa pogadanka na temat obrazu. Obraz pod tytułem Rumianki Nagietki sobie już czeka, a ja za chwilę zmieniam kadr i zaczynam film. Także jeżeli jesteś ciekawy, ciekawa, co mam do opowiedzenia na temat tego obrazu, zapraszam na ciąg dalszy. Kilka słów wstępu o tym obrazie. Jest to obraz akrylowy na podobraziu bawełnianym, 70 na 70 cm. Boki zamalowane na taki ognisty pomarańczowy. Naprawdę taki ognisty pomarańczowy, tego tu nie widać. I muszę poprawić tutaj ekspozycję, bo mi się zepsuła. Wracam za chwilę. Już jestem. Obraz, który stworzyłam, to żywa, pełna dynamiki kompozycja, która przyciąga wzrok intensywnymi kolorami i unikalnym zestawieniem barw. Tło, jak już wcześniej pokazywałam, stanowi mocna, nasycona pomarańcz, która wprowadza do obrazu energię i ciepło. Na tym tle nałożony jest błękit, przerywany subtelnymi pasami zieleni, gdzieniegdzie takim niebieskim. I te pasy dodają całości takiej głębi i nieco tajemniczości. Kwiaty nagietka, które zdobią obraz, wyłaniają się z tej kolorystycznej gry w pełnej krasie. Ich płatki mienią się odcieniami pomarańczy, bieli, żółci, gdzieniegdzie niebieskiego, tworząc harmonijny, lecz intensywny kontrast z tłem. Wydaje się, że ten obraz żyje własnym życiem. Każdy kwiat jest niepowtarzalny, jakby zanurzony w innej chwili, złapany w różnym momencie swojego rozkwitu. Pomimo powtarzalności motywu, obraz nie jest monotonny, przeciwnie. Każdy kwadrat opowiada swoją własną historię. Jak gdyby każdy nagietek chciał zwrócić na siebie uwagę, zachęcając do dłuższego zatrzymania się przy tym obrazie. Ten obraz doskonale odnajdzie się we wnętrzach, które cenią sobie śmiałość i wyrazistość, a jednocześnie chcą zachować pewną elegancję i ciepło. Wspaniale wkomponuje się w przestrzeń urządzoną w stylu eklektycznym, gdzie różnorodność form i kolorów stanowi o charakterze wnętrza. Myślę, że będzie również świetnym uzupełnieniem w aranżacjach industrialnych, dodając im kolorystycznego akcentu i ożywiając surowość betonowych ścian czy metalowych konstrukcji. Wnętrza w stylu boho z ich miłością do wzorów, kolorów także będą doskonałym tłem dla tej kompozycji, a obraz doda im jeszcze więcej ciepła i optymizmu. Dlaczego więc warto mieć ten obraz w swoim domu? To nie tylko dekoracja. To źródło energii i radości, które bije z każdej intensywnej barwy, z każdego pociągnięcia pędzla. Wprowadzenie tego obrazu do wnętrza to jak zaproszenie do swojego życia słońca, które nieustannie ogrzewa i rozwesela swoją obecnością. Żywa kolorystyka, dynamiczna kompozycja ożywiają przestrzeń, ale też wprowadzają do niej harmonię. To połączenie intensywności, spokoju, które rzadko się spotyka. Kiedy wchodzisz do pomieszczenia, w którym ten obraz znajduje się na ścianie, od razu czujesz, że to miejsce pełne życia, pozytywnej energii. Obraz staje się centralnym punktem, przyciąga spojrzenia, sprawia, że chcesz na chwilę przystanąć, oddać się refleksji, pozwolić myślom na chwilę odpoczynku. To nie tylko dekoracja. To element, który zmienia przestrzeń, nadaje jej nowy charakter, a także wpływa na nastrój każdego, kto na niego spojrzy. Jeśli pragniesz, aby Twoje wnętrze było nie tylko estetyczne, ale również pełne życia i emocji, ten obraz jest dokładnie tym, czego potrzebujesz. To kawałek sztuki, który każdego dnia będzie inspirował Cię do czerpania radości z małych rzeczy, przypominał o pięknie natury i dodawał Ci energii do działania. To więcej niż obraz. To inwestycja w przestrzeń, w której chcesz żyć, która ma znaczenie i w której dobrze się czujesz.